Dzień dobry. Wracam po krótkiej YouTube'owej przerwie z tym oto luźnym, postapokaliptycznym, a w jednym przypadku głównie apokaliptycznym cukiereczkiem.
Hey kids, you want some candy?
Tak, jest to ten rodzaj materiału, w którym przyjrzymy się, z racji wyboru formy, raczej ogólnie kilku nie tak popularnym produkcjom z tegoż gatunku. Kto nie widział, niech ogląda. Kto zna dane tytuły, niech się wypowiada. Na Facebooku o niektórych z nich już co nieco pisałam, część też mogła mignąć w filmie o krótkiej historii postapo, do którego oczywiście serdecznie zapraszam. Znajdziecie go o tutaj.
Want some candy?
A teraz czas na najnowszy przegląd.
Stand by to take on air sample.
To małe zestawienie otwieramy japońskim wirusem, w którym jednak występują głównie amerykańscy aktorzy posługujący się rodzimym językiem. Rzecz jasna, w Japonii obraz został odpowiednio zdubbingowany.
さあ、どこに隠したか素直に話していただこう。
一体何を言ってるんですか。私は元老院議員として。
Czyli klasycznym filmem postapokaliptycznym ogrywającym jeden z popularniejszych motywów. Niepowstrzymaną, wyniszczającą organizm ludzki chorobę, która błyskawicznie rozprzestrzenia się na calutki świat. Włoska grypa, bo taką wirusowa przypadłość otrzymała w wirusie nazwę, może i nie zamienia ludzi w żywe trupy, może i nie deformuje ciał, ani nie doprowadza zarażonych do szewskiej pasji, ale ma jeden gatunkowy atut. Nie bierze jeńców i zabija jak leci. Jedyni szczęśliwcy, którym udało się utrzeć chorobie nosa, to naukowcy i pracownicy stacji badawczych zlokalizowanych na Antarktydzie. Bo włoska grypa, choć zabójcza, to najbardziej zabójcza zdaje się być w temperaturach utrzymujących się stale powyżej zera stopni Celsjusza. Pan Fukasaku, reżyser, postanowił podejść do tematu z całkiem imponującym rozmachem. Zwiedzimy tu bowiem sporo państw świata, choć te najciekawsze sceny również pod względem wizualnym rozgrywać się będą na Antarktydzie. Oraz prześledzimy, jak ludzkość radzić sobie będzie w kolejnych latach po wykryciu wirusa. Na dokładkę pojawi się i wątek nuklearny, bo jak to tak? Postapo bez bomb. Wątek, który finalnie i dość zabawnie okaże się, jeśli chodzi o jego fabularne rozwiązanie, nie zagładą ludzkości, a sposobem na być może, jak inwencja ludzka pozwoli, jej odrodzenie. Trochę ramota z dziurawym scenariuszem, ale są tu piękne widoczki, nastawienie na, powiedzmy, psychologię postaci i raczej pompatyczny, tutaj całkiem pasujący ton narracji. A, no i drony. Twórcy przed rozpoczęciem planu zdjęciowego chyba udali się w odwiedziny do jakiegoś wiedźmowatego proroka.
Blimey. Uh, you all right, dear? Yes, thanks, love.
Oh dear.
Uwaga, bo teraz zrobi się o wiele bardziej przygnębiająco. Bo gdy taki dość przyjemny w kwestiach rozrywkowych wirus po seansie raczej szybko wypada z głowy, tak, a gdy zawieje wiatr, w niej zostaje. Tak jak zostają i uczucia, jakie wywoła seans brytyjskiej animacji w reżyserii Jimmy'ego T. Murakamiego. Co ciekawe i co wyszło mi tu już w praniu, gdy japoński wirus zrealizowany był w języku angielskim, tak, a gdy zawieje wiatr, ma z kolei reżysera, co prawda urodzonego w Stanach Zjednoczonych, ale o korzeniach już japońskich. Będąc przy Murakamim, dodam tylko jeszcze tożsamo, może już nie z postapo, ale z fantastyczno-naukowym klimatem jak najbardziej, że tenże człowiek współtworzył mały, B-klasowy klasyk horroru science fiction przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych o jakże urodziwym tytule Humanoidy z głębiny. To tyle z ciekawostek. Przejdźmy do fabuły.
So?
Bodajże najbardziej rozpoznawalny obok cudownej Mili na tej liście, A gdy zawieje wiatr, ma bardzo ciekawy i nietypowy punkt wyjścia, bo oto film animowany głównymi bohaterami czyni parę emerytów, która kierując się rządową broszurką, próbuje przygotować się jak najlepiej na nadchodzący atak nuklearny, o którym, jak możemy się domyślać, nie za wiele wie i też nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, jakie tenże może mieć katastrofalne, dramatyczne, śmiercionośne skutki.
Three minutes.
God almighty ducks, there's only three minutes to go.
Do not leave your homes.
Oh dear, I'll just get the washing in.
Stay indoors and
Standardowo mamy tu konsekwencje wynikające z wybuchu, jednak ukazane w skali mikro, co wcale nie umniejsza, a wręcz przeciwnie, skali emocjonalnego oddziaływania. Z tematyką oraz depresyjnym klimatem świetnie kontrastuje też sam, powiedzmy, sympatyczno-kreskówkowy styl animacji, a utwór otwierający film wykonuje rzecz jasna pan David Bowie. Bardzo intymna, choć i niekiedy komiczna jest to historia. Dla mnie to najciekawsza pozycja na tej liście. Film, który jest trochę wszystkim, ale nie do końca takim niczym. Cudowna Mila, czyli drugi pełnometrażowy obraz Steve'a De Jarnetta po Cherry Model dwa tysiące, to historia o jednym tajemniczym telefonie, według którego za kilkadziesiąt minut skończyć ma się świat. W skrócie to komediowo-dramatyczna wizja apokalipsy, w której potencjalny koniec świata obserwujemy na zawężonym do tytułowej Miracle Mile, czyli jednej z faktycznych dzielnic L A, obszarze. Czy główny bohater, muzyk Harry, któremu dobrze się ostatnio w życiu wiedzie, w dodatku poznał dziewczynę marzeń i zaczyna wiązać z nią przyszłość, odebrał telefon od mężczyzny, który faktycznie pracuje w jednym z obiektów rakietowych? Czy za kilkadziesiąt minut naprawdę skończy się świat? Cóż, Harry nie za bardzo, tak jak i my, chce w to wierzyć. To pewnie jakiś wariat albo kawalarz, choć trzeba przyznać, że dosyć rozpaczliwy.
Ale rozdygotany Chip zdążył już w Harrym zaszczepić paranoję. Harry z kolei dzieli się tą dziwną wiadomością z innymi klientami baru, w którym się znajduje i w którym miał spotkać się ze swoją dziewczyną i na spotkanie to się spóźnił. I który to tenże bar nazywa się, uwaga, Fatboy. Dodajcie do tego neonową scenografię, doskonale dobrane lokacje potęgujące poczucie poruszania się we śnie i wyśmienitą muzykę Tangerine Dream, emanującą pewną dozą zimnego mistycyzmu. Swoją drogą niemiecka grupa stworzyła też ścieżkę dźwiękową do nieudanej, ale piekielnie hipnotyzującej Twierdzy Mana i była to prawdopodobnie najlepsza ścieżka dźwiękowa, jaką ta grupa elektroniczna stworzyła. A otrzymacie film, który do samego końca będzie wodził was za nos. Czy to tylko niefortunny, zakrapiany neonowymi barwami sen? Czy Harry, przekazując wiadomość, samodzielnie doprowadził do upadku Los Angeles? Cudowna Mila oczywiście nie pozostawi nas z niczym i da nam te ubłagane, wyczekiwane odpowiedzi. Czy nam się spodobają? Trzeba już obejrzeć samodzielnie ten film do końca. Czy postapokalipsa może wiązać się ze szczęśliwym zakończeniem? Albo choćby finałem dającym nadzieję na to, że ludzkość się odrodzi i nie porzuci przy tym swoich podstawowych praw moralnych? Może, choć rzecz jasna, nie musi. I też najczęściej postapokalipsa jednak lubi romansować z tragedią, beznadzieją, brudem, przemocą i agresją. Preferuje upadek. Ale twórcy When Worlds Collide postanowili spojrzeć na konsekwencje wynikające z zagłady, za które tym razem odpowiadać będzie bliskie minięcie, a następnie zderzenie planet z optymistycznym zacięciem. Swoją drogą reżyser tegoż dzieła urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Krakowie, wówczas terenie należącym do Austro-Węgier. I to również tenże Rudolf Maté pracował jako operator przy bezsprzecznym, nieśmiertelnym arcydziele filmowym, jakim jest Męczeństwo Joanny d'Arc Karla Theodora Dreyera. When Worlds Collide, czyli kiedy zderzą się światy, czy zderzenie planet, żadnym arcydziełem nie jest, ale ja sama mam do tego filmu dużą słabość, bo raz, jest fajną zabawą, a dwa, oferuje przy tym jedno z rzadziej eksploatowanych w postapo zakończeń. Historia rysuje się tak.
Bellus, gwiazda kilkanaście razy większa od Ziemi, zmierza w jej kierunku z ogromną prędkością. Co gorsza, zaraz potem dowiadujemy się, że wokół tejże gwiazdy krąży planeta Zaira. Krąży szybciej niż Ziemia krąży wokół Słońca, a rozmiary ma w stosunku do błękitnej planety podobne. Zaira ma minąć Ziemię. Bellus, pojawiający się kilkanaście dni po niej, zderzyć się z nią. Nasi bohaterowie więc wpadają na pomysł, aby zbudować dwudziestowieczną Arkę Noego w postaci rakiety. Wyskoczyć, w cudzysłowie rzecz jasna, z Ziemi i wylądować na Zairze, gdzie ocalała ludzkość, a raczej kilkudziesięcioosobowa grupa, bo więcej się do rakiety nie zmieści, będzie mogła rozpocząć projekt odrodzenia. Przez większość filmu śledzimy przygotowania do ewakuacji, a sam film znany jest głównie z sekwencji zniszczeń dokonujących się na Ziemi. I na koniec coś, co możecie sami znaleźć legalnie na platformie YouTube, czyli krótkometrażowa animowana historyjka wyprodukowana przez, uwaga, amerykański Kościół Luterański. Droga pokoju, czyli The Way of Peace, to jednak warta uwagi ciekawostka skupiająca się na tym, jak nieludzkie okrucieństwo człowieka wobec człowieka może ostatecznie doprowadzić do nieodwracalnego zniszczenia Ziemi, w tym życia na Ziemi, w tym nas oczywiście. Ot film Przestroga, który ukazał się w jednym z najmniej płodnych postapokaliptycznych okresów w kinematografii, w latach czterdziestych. Zrealizowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku film Franka Tashlina urzeka przede wszystkim wykonaniem, wykorzystanie miniatur oraz animacja poklatkowa, choć wrażenie może robić i kierunek, w jakim podąża tu historia. Tyle, że gdy w When Worlds Collide zły koniec przyniósł dobry początek i sugerował, że postodrodzenie może wiązać się z postobjawieniem, tak The Way of Peace nie do końca idzie tą drogą, próbując raczej uderzać w wywołujące religijno-społeczny przestrach złowróżbne nuty. A za radioaktywną wisienkę na torcie niech posłuży tu to, że ta mroczna przypowiastka w amerykańskiej telewizji została wyemitowana po raz pierwszy w niedzielę wielkanocną.
The body's gone. You saw what happened.
Na dzisiaj to tyle. Ja jestem Magda, a wy oglądaliście krótkie historie o kulturze.
Jeśli nie jesteś ze mną, jesteś moim wrogiem.
Analyzing. Analyzing. Shock advised. Stay clear of patient.